Cześć wszystkim, z tej strony SkillHunter07, a to jest mój pierwszy taki tutorial bądź poradnik, jak to woli, jak przyspieszyć działanie swojego komputera. A więc po pierwsze, odnajdujemy na pulpicie lub tutaj pod start komputer, mój komputer. Klikamy na niego prawym myszy, klikamy właściwości. Tutaj klikamy zaawansowane ustawienia systemu. Tutaj będzie na pierwszej zakładce nazwa komputera, tutaj mamy sprzęt, zaawansowane, ochrona systemu i zdalny. Wchodzimy w zakładkę zaawansowane. Wydajność, klikamy ustawienia i wybieramy dopasuj dla uzyskania najlepszej wydajności. Ten nasz Windows automatycznie wyłączy wszystkie takie niepotrzebne, znaczy wszystkie takie ładne obramowania, tak jak ja teraz mam, na takie bardzo stare. I dlatego ja gram na takim i używam takiego. Drugim sposobem jest wejście w panel sterowania Nvidia. Jak ktoś ma inny, to niestety nie wiem. I tutaj mamy, to jest wydajność, to jest po prostu taki ładniejszy obraz. Na początku będziecie mieli chyba na tym. Ale ja dam ten i dam zapisz, no po prostu. Tak, no i już. Wszystko się udało nam wszystko ładnie zrobić. I wtedy wasz komputer, jak i gry komputerowe powinny chodzić szybciej. Jeśli poradnik wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, zostawieniu komentarzu i o subskrypcji mego kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco. I cześć!